Psie znalezisko. Znalazł i nie puści. Mokre futro, szczęśliwe futro. Major! Nie odchodź za daleko. Nie ma takiego dalekiego chodzenia. Ledwo majora widać w obiektywie. A poza tym widziałem sarny. A major je wyczuł. Taki to spacerowicz. Zaraz będzie 8 lat, a on dalej jakby miał 8 miesięcy. <laughs> No, energii ci major nie brakuje. Nie dogonisz ich. No, smycz przeszkadza majorowi, żeby gonić za czym chce. Tak, chodzą tędy, przecież widzę. Przecież widzę, jak te dzikie zwierzęta chodzą. Często zostawiają zbyt wyraźne ślady na utartych ścieżkach. Major też ma swoje ulubione ścieżki. Major i utarte ścieżki.
Jakbym chciał mu pozwolić biegać całkiem luzem, to byśmy pojechali w pola. I o co tyle hałasu? Przecież Major idzie na smyczy. <laughs> I wie, że zbliżamy się do przejazdu kolejowego. I liczy na to, że pojedzie stalowa bestia. Hehehe. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.